Tak jak mówiłem ostatnio, dzisiaj rozpoczynamy 10. sezon. A co to oznacza w praktyce? Ano chociażby to, że jeżeli wszystko się uda, to do końca roku przerobię razem ze mną w drogę idź, także trzymajcie kciuki. Ale gdybanie odstawmy już na bok, bo czekają na nas.
Dzikie łowy.
Swoją drogą też zauważyliście, że z jakiegoś powodu podczas intra leci piosenka z wysp? W Słodkim Królestwie, ironicznie przed sypialniami, jeden bananowy gwardzista zadaje drugiemu dość odważne pytanie.
Złapiesz mnie za rękę?
Jednak po chwili obaj zostają zjedzeni przez potwora, przed którym w ogóle mieli te baraki bronić. Podczas zbierania bananów do porwania bestia wpada jednak w pułapkę.
Niespodzianka!
Skoro jest Jake, to również musi być Finn. Podczas gdy pies odwala całą robotę i trzyma zwierzynę, Mertens musi go jedynie dobić, ale wyobraża sobie Ferna i zastyga, nie mogąc wykonać swojego zadania.
Tego samego dnia rano.
Tak więc mamy retrospekcję, w której Finn mówi, że wciąż nie podniósł się po śmierci Ferna, ale co ważniejsze, bałwanowa zalicza glebę.
Ty i Jake przypilnujecie garnizonu.
Z powrotem w teraźniejszości potwór, wykorzystując chwilę słabości Finna, uwalnia się i ucieka.
Kocham cię jak brata, ale tym razem się nie popisałeś.
Mertens postanawia naprawić swój błąd, ale znów widzi Ferna i nie jest w stanie dźgnąć bestii.
Co się ze mną znowu dzieje?
I już w chwili, gdy Finn ma oberwać kajmakiem, znajoma strzała odbija wydzielinę potwora z powrotem w niego.
Potwór ucieka.
Nie tylko czarodziejka łowów dołącza do łowów, ale też podaje nazwę tego stwora.
Nazywa się Grumbo.
CE mówi Finnowi, że widziała, jak ten zawahał się podczas ataku na Grambo i pyta dlaczego, a on odpowiada, że dzieje się tak, odkąd skosił Ferna.
Paraliżuje mnie poczucie winy. Nikogo już chyba nie pokonam.
Czarodziejka jednak twierdzi, że tak musiało się stać, bo Fern był słabszą wersją Mertensa, którą musiał pokonać, żeby sam mógł stać się jeszcze silniejszy.
Czy to ma sens?
Łowcy trafiają do jamy Grumbo, który jak się okazuje albo udawał, albo ma bardzo płytki sen. Rozpoczyna się walka, podczas której Finn znowu obskakuje w pierdol, bo ma flashbacki z kosiarki, a CE obrywa równie mocno, bo sama nie daje rady. Tak więc czarodziejka stawia ultimatum. Nie usunie się z trasy szarży Grumbo i zginie, no chyba że Finn się przełamie i pokona potwora.
Zrobiłem to.
I od razu mamy kontynuację Magiczna Flet.
Wiem, że się we mnie zadłużyłeś.
Po dokładniejszej analizie okazuje się, że bestia, na którą polowali, pochodzi z...
Probówki.
Tylko w takim razie, kto jest jego twórcą?
No kto? Toż to ja, wujek G. Przygotuj się, królewno. Twój młody obrońca nie będzie miał szans z moim nowym dziełem.
I właśnie tym machaniem slash fapaniem kończy się opener 10. sezonu. Nawet ten Uncle G mógł się w ogóle nie pojawić na końcu, a odcinek i tak byłby ważny. Bo to wbrew pozorom nie jest historia o polowaniu na stworzonego przez wuje potwora, tylko opowieść o przezwyciężaniu trudnej przeszłości. Tutaj z pomocą najbliższych. Gdy myślimy o Finnie, to zazwyczaj mamy przed oczami jego bohaterską część, ale koniec końców Mertens to też człowiek i tak jak każdy z nas ma momenty słabości. Właśnie taką chwilą jest Fern, a raczej jego śmierć. Od Jake'a wiemy, że od wydarzeń z ostatniego odcinka już trochę czasu minęło, a jak widać Finn dalej się z tego nie pozbierał.
Wciąż użala się nad sobą i żałuje, że nie udało mu się przekonać Ferna do powrotu do normalności. Mertens stawiał czoła już wielu trudnym przeżyciom, ale dotychczas przybierały one formę stanów depresyjnych. Natomiast teraz jego trauma uwydatnia się poprzez jego bezsilność wobec tego, z czym go najbardziej kojarzymy. Bohaterskie czyny. Finn boi się, że znowu podejmie pochopną decyzję i zabije potwora, którego da się nawrócić. No w tym konkretnym przypadku nie da, bo jest zrobiony tak, ale wiecie, o co chodzi. Co prawda wiemy o tym już od dawna, ale teraz mamy takie oficjalne rozpoczęcie związku Finna i czarodziejki. Kto wie, może nareszcie Finn uświadczy happy endu? I to właśnie te uczucia skierowane do CE sprawiły, że Finn wyrwał się ze swojej traumy. Then again to jest akurat dość oczywiste. Teraz pytanie, co dalej z Finnem? O co chodzi temu wujkowi i czym jest to zielone coś? Wróć, to akurat było debilne pytanie. Niemniej tu sobie zakończymy, widzimy się za tydzień, a póki co to tyle. Dzięki. Cześć!